Hej, siemanko, z tej strony Pies Donat i dzisiaj będziemy wbijać pana P na 10. rangę, mam go aktualnie na czwartą i dzisiaj, na czwartej i dzisiaj na pewno będziemy też sprawdzać nowego zadymiarza Lumi, co on w ogóle robi, bo nie sprawdzałam na Brawl Talku, nie skupiałam się, co on tak naprawdę robi i jaki ma ataki, ult i w ogóle, więc odpalamy se, wchodzimy na arenę treningową i zobaczymy, jak on w ogóle działa. Dobra, więc ataki ma takie. Całkiem git. 2000 zadaje tak, o, a jakbyśmy tak, jednym takim tym. Kurczaki, nie umiem wycelować. Jedną tą łapką zadaje ten 900. A całym tym takim zadaje 1800. No i 2700. I w ogóle napiszcie mi w komentarzu, co robi ten ult. Bo ja nie wiem. Jakby w ogóle nie wiem, co on robi. Ja go stawiam, bo on nie jest jak ten Mipla, że może atakować przez ściany, tylko on jest jakiś inny. Więc zobaczymy. W ogóle mam coś tutaj. A, powiadomienie Rixa. Dobra. Gramy trio. Spróbujemy dobić 10. rangę na panu P. I też zobaczymy, co mam w karnecie, bo może mam jakiegoś star dropa, coś takiego, to byśmy sobie otworzyli. Dobra, mamy Berego, mamy Angelo, więc nie ma takiej tragedii z teamu. Nie patrzyłam też, kogo mamy w przeciwnej drużynie, więc będziemy patrzeć po prostu, kto będzie chciał nas zaatakować. Ja jestem badziewna w graniu paną P, więc będzie trochę lipa. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, mamy Surge'a, którego rozwalamy w sekundę. Mamy Rose, którą też rozwalamy w sekundę. Dobra, teraz trzeba Gasa rozwalić. Mordo. O, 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 jeszcze Piperka. Dobra, Piperka też leży. O, podleczę się. Na wszelki wypadek. Dobra.
Dobra, i teraz prowadź. Pingwinie. Idziemy za pingwinem i zobaczymy, gdzie będą. Dobra, dobrze nas poprowadził. Tutaj tak, tutaj tak. No i pyk. No i nie mieli z nami szans, więc teraz mamy jeszcze czwartą rangę. Mamy 12 pucharków na plus. Więc też potem wszystko mi leci tu. Tu będę mieć ten, więc pewnie potem mi spadnie do 40. Jak będzie gdzieś tak 5 gemów, to 8, to już zużyję, żeby mieć to ten. Chociaż nie wiem, czy nie zbieram na Lumiego. To jeszcze się okaże, bo nie wiem, czy chcę Oliego. Się zobaczy. Bo potem, bo tylko to bym musiała długo zbierać. Bo nie wiem, kiedy ma się pojawić. No, Lumi ma się pojawić za tydzień. Więc bym musiała tydzień nie zbierać kredytów, żeby potem go odblokować. Więc w sumie mogę tak w sumie zrobić. Bo teraz będę mieć kredyty, to po prostu nie mogę ich odbierać. Więc dobrze, dobra, tego grifa dobić. Nie, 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 bo padnie, padnę, padnę. Dobra. Nie wiem, dobra, nie idę się podleczyć, tu mam 3 power cubesy. Ten. Jezu, dobra, myślałam, że gdzieś tu rzuciłam. Jakieś miejsce. Dobra, dobra. Nie wolno nam zniszczyć, nie wolno, nie. O, dobra. No i git, takie gierki to ja lubię. Mam prawie 20 power cubesów, piąta ranga, więc jest dobrze. 13 pucharków w bitwie. Dobra. Więc gramy. Spróbujemy dobić to. Dobijemy 10. rangę na panu P i potem zobaczymy, co jeszcze ten. I widzowie, jeżeli wyjdzie, znaczy jak wyjdzie nowy karnet, to 10 albo 15 dni po nowym karnecie zrobię wam film, w którym będziemy otwierać wszystkie stardropy, które uda mi się odblokować w karnecie i w karnecie z rankedów i z normalnego tego karnetu. Więc jeżeli chcecie taki odcinek, dobijcie tutaj 5 łapek w górę, to na pewno się pojawi taki odcinek. Jezus Maria, oni na ósmym są. Dobra. Też mam mało życia, nie mogę tak skakać jak na niektórych zadymiarzach, tylko... Aha. Nie patrzyłam na mój ten. Dobra.
No to ten Mitch ma mało życia. On się tam pakuje. Dobra, git. Kolejna gierka wygrana. Mamy prawie 100 pucharków. I zobaczymy też miesiąc. Dobra, i widzowie, musimy wygrać jedną grę, więc spróbujemy ją wygrać. Nie zawsze się udaje, więc nie mówię, że na pewno wygramy. I wtedy robimy opening Star Dropa. Pewnie będzie rzadki jak zawsze, ale jakby legenda pykła, to by było git. Bo legendę miałem jakieś 2 tygodnie temu, więc trochę rzadko. Więc rzadko miałam. Więc nieczęsto mam tą legendę. Zapomniałam słowa, więc no co strzelasz, co strzelasz? Masz walizką w łeb. Dobra. Lecimy. Lecimy. W ogóle ten mój pierwszy odcinek z Peperio to jest tak naprawdę specjal na 100 subów. Jeżeli ktoś nie widział jeszcze tego odcinka, to polecam sobie zerknąć. Fajnie wyszedł. To jest mój pierwszy film też. Na pewno to nie jest najgorszy film, który nagrałam, ale mógłby być lepszy. Gadałam, więc ten, ale na pewno wyszedł, ale wyszedł fajnie, więc to nie jest najgorszy mój film. Co się smucisz? Dobrze jest, wygrywamy za chwilę gierę. Zbieramy punkty. Prawie 20 power cubesów, więc Jean, nie rozwalaj moich braci. Nie wolno. No i git. Szósta ranga. Uwaga. Oczywiście rzadki, no bo nie mogło być nic lepszego. Więc dobijemy jeszcze jedną gierkę. Nie dobijemy dzisiaj 10. rangi, ale po prostu nie chcę, żeby ten odcinek trwał z 15, 20 minut, 15, więc dobijemy po prostu trochę siódmej, nie dobijemy siódmej, ale zagramy tą jedną grę i będę kończyć ten odcinek.
Nie wyszedł jak... Mi się wydaje, nie wyszedł jakoś najgorzej, ale nie chcę po prostu, żeby ten odcinek trwał bez przerwy 20 minut. Aha. Żeby ten odcinek trwał 20 minut, tylko żeby po prostu to był jakiś taki 10-minutowy, nawet się nie uda. 11-12 minutowy. I tak pewnie zaraz przegramy, bo mamy Jackie w teamie. Nie wiem w ogóle, kto wybiera Jackie. Dobra. Dojeżdżamy. Ten tik będzie łatwiutki. Jeszcze mu trochę damy żyć. Jeszcze mu damy żyć. Na razie rozwalimy tego El Primo, 8-bita i w ogóle. Pingwinki rzucamy. No. Super. Nie, nie, Lili, nie. Nie, nie, nie. Tutaj tego takiego. Tego serowego kolegę. Też musimy rozwalić. Kurczaki, gdzie ja to rzuciłam? Dobra. Gdzie ja poszłam, gdzie ja poszłam, gdzie ja poszłam? Dobra. No jest. Dobra. 9, o, nawet siódmą rangę dobiliśmy.